Witam wszystkich. Tym razem sonda Lambda w samochodzie Toyota Corolla dwanaście. Sonda Lambda y, diagnostyczna, nie regulacyjna, tylko ta, która jest za katalizatorem. Efekt był taki, że niezależnie od tego, czy katalizator był zimny, czy gorący, y, wyskakiwał błąd P zero czterysta dwadzieścia. Tak, Michał? E, czyli błąd układu katalizowania spalin. A napięcie na kablu sygnałowym sondy Lambda ustawiało się na zero przecinek sto piętnaście wolta, zero przecinek jeden wolta mniej więcej, niezależnie od temperatury katalizatora zawsze było takie same. Wstawiliśmy tu sondę Denso D O X sto dziewięć uniwersalną. No akurat kolorami kabli pasuje w tym samochodzie. Zagniatana, normalnie teraz Wam jeszcze pokażę, gdzie jest kostka połączeniowa tej sondy, dlatego, bo tu w tym samochodzie kabel od sondy wchodzi do kabiny i kostka jest w kabinie. Kostka jest w kabinie, trzeba odpiąć tutaj spinkę i tutaj, tu będzie ciężko widać tą spinkę, odgiąć cały dywanik i tu mamy kosteczkę. Tą kostkę. Ciężko schodzi, bo tu jest zatrzask od dołu, trzeba go podnieść i wyjąć kostkę. No tu bez kombinerek nie chciało. Musiałem to kombinerkami wyjmować, było tak zapieczone, zaciśnięte, że nie chciało się odłączyć. Dobra. Przy naprawie błędu systemu katalizowania spalin w tym samochodzie dość często pojawia się problem z przepływomierzem. I nie jest on jakby... Nie jest to problem, który da się zdiagnozować od razu. Dlaczego? Dlatego, bo często te przepływomierze są zabrudzone. Teraz jak sprawdzić, czy on jest zabrudzony? No zdjąć tą rurę i zobaczyć od tej strony. Niestety nie da się zobaczyć z drugiej strony, bo tam jest rura z kratką, przez którą nic nie widać. Tu zobaczyć, czy on nie jest zabrudzony olejem, smarami, syfem, pyłem. Jeżeli jest, to trzeba go umyć. Wiem, że wszyscy powiedzą, że przepływomierzy się nie myje. Owszem, zgadzam się z tym. Jak są uszkodzone, to mycie im już niewiele pomoże. Ale jeżeli przepływomierz nie jest uszkodzony, a ma zakłócenie wskazania ze względu na zabrudzenia, które są na nim znajduje, to to w niczym nie przeszkodzi.
Złącze O D B w tym samochodzie jest nad pedałami po stronie kierowcy. No i znowu ten sam software ScanMaster z tym samochodem sobie poradzi. Dobra, jest połączony. Nie ma żadnych błędów. Zobaczmy, jak wygląda ten sensor po wymianie. Tutaj sobie ustawimy temperaturę płynu, a tu obroty. Dobra, uruchom. Poczekamy chwilę, aż silnik się zagrzeje i katalizator się zagrzeje.
Na starej sondzie, niezależnie od temperatury katalizatora, wskazania napięcia na kablu sygnałowym nie przekraczały zero przecinek dwa wolta. Nigdy. Testowaliśmy to ze dwie godziny. No tu jest zupełnie inaczej, tak jak widać, przy takiej temperaturze, przy, po chwili od uruchomienia, napięcie na tej drugiej sondzie ustawia się na mniej więcej zero przecinek siedem wolta. Reaguje na wciskanie gazu, dlatego, bo to się zmienia. Weź tam mu daj jeszcze ognia raz. Jeszcze raz. Jak katalizator się dobrze rozgrzeje, to napięcie znowu wskoczy na zero przecinek siedem wolta. Nie wiem, dlaczego ono tak na chwilę wskoczyło i teraz spadło, ale testowaliśmy to już ze dwie godziny. I... Jeszcze raz ognia. Potrzymaj go trochę na obrotach. Tak niedużych, dwa i pół, trzy. Puść.
No dobra, tak to wygląda. Katalizator jest cały, mieliśmy podejrzenie, że jest popękany i że brzęczy, ale brzęczy coś innego. Jak widać było na kamerze tej takiej endoskopowej, nie jest popękany, jest cały. Czy on pracuje prawidłowo, czy nie? Trudno powiedzieć, tego nie wiem. Samochód ma sto czterdzieści tysięcy przebiegu. Natomiast poprzednia sonda miała wskazania poniżej zero przecinek dwa wolta i to cały czas, niezależnie od temperatury katalizatora. Więc nie, nie zmieniała też wartości w wyniku zmiany obrotów silnika czy dodania gazu. Cały czas było tak samo. Wstawiliśmy Denso D O X sto dziewięć. Działa zupełnie inaczej. Czy będzie dobrze, czy nie, to się okaże po jakimś czasie. Na razie zostawimy to tak i będziemy jeździć tym samochodem i zobaczymy, co będzie. Dzięki za uwagę.